Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Stan Retro. Chciałbym Was przywitać na ogrywaniu gry Crowd Run. Jest to prosta, tania i przyjemna gierka, chociaż wolałbym ogrywać tutaj jakąś lepszą grę, bo po screenach lepiej to wyglądało, ale no spróbujemy po prostu i zobaczymy, dokąd nam się to uda zajść. Play. Mamy po prostu tak, dobra. Po prostu opcję najlepszą, żeby tak, czyli razy 5, 20 osób na bossa. Wygraliśmy. I co tu mamy? 7. Dobra. To idziemy. Razy 2, razy 2. Nieważne co wybierzemy. Plus 5 razy 3, 6, 7. Plus 5 razy 3. O, oczywiście, że razy 3, razy 2 jest to samo. Zostało nam 4 chłopków. <laughs> Razy 5 razy 2 to jest oczywiste. 20 osób na 17. Wygramy. 3 chłopków nam zostanie. No i co tu będzie teraz? Plus 10 razy 2 razy 5. Uch, no to mamy ekipę. Spokojnie wygramy. No i następna skrzynia i następne... 210 monet teraz dostaliśmy. No, nieźle. Dobra, oczywiście 21 osób. Razy 3, 60. Plus 30 to by mieli 50 coś. 13 osób razy 5 oczywiście. No i bosik z 44 punktami życia. A nas 60. Oczywiście prosta wygrana. Są tu jakieś upgrade'y czy coś. W końcu chyba będziemy musieli wydać te 200, 400 czy tam 300 monet na coś. 3 razy 5, 15.
3. Tu dwójka nam zostanie. Plus 5 razy 3, 6, 7. O jednego. Oczywiście easy win. A, czy to będzie non-stop takie granie tutaj? Chciałbym coś ciekawszego. Dwóch chłopków nam zostanie. I dwóch chłopków plus 25. Oczywiście będzie 27. 10 chłopków nam zostanie. I do skrzyni. Nie, no jakieś... No i po co te monety zbieramy? Żeby coś kupić? Upgrade'a? Czy... O kurna, spieprzyliśmy. Dobra. A jak to tylko będzie takie chodzenie non-stop, nic się nie będzie zmieniać. Nie wiem, na co nam te monety. No to będziemy kończyć tą grę. Bo to takie dziadowskie to granie, to takie... Ja na telefonie widziałem takie coś. Łospod się jak. No nie no. Trochę beznadzieja. No, 1000 monet mamy i nawet nie możemy ich wydać, no. Czy jakieś levele to są, czy jakieś upgrade'y, kurna no. Beznadzieja, no. Tyle powiem.
Spuśćcie mu mucki. Biercie złoto i spierdzielać mi tutaj. Settings. Tu nic nie ma. Level 9. No, beznadzieja, no kurna. Zaraz to wyłączamy. Niestety gra nie dla nas. Chociaż zrobiliby coś tu takiego innowacyjnego, coś nowego, jakiś nowy level, jakiś kurna bonus, czy zakup po prostu jakiegoś dodatkowego chłopka, cholera wie. Kicha, no kurna kicha, no. Rozczarowany jestem. Totalnie. Rozdwoję się. Idź tam. No kicha, no kicha, no co zrobić, no kicha jest i tyle, no. Do levela dojdziemy i kończymy. 13 level skończymy i przyłączamy następną grę, bo w tą niestety się nie ugramy za bardzo, a badziewie jest niestety. Dobra. Ostatnie dwa levele. Hej, Retro Kaszub Fan. Byłem na wystawie, nic nie było. Ale jakiej wystawie?
Wystawie czy wystwajcie? Byłem na wystwacie. Wystawie, wystwacie. Napisz jeszcze raz konkretnie, bo nie rozumiem. Wystwacie. Wystawie, wystwacie. Panie, nie wiem, o co chodzi. Napiszcie tak konkretnie, żebym zrozumiał. Razy 4. Razy 5. I się spot. Dobra. Kończymy to, bo gra jest beznadziejna, więc Retro Kaszub Fan zapraszam na następny tytuł. Widzimy się już niedługo. Daj mi 20-25 sekund i jestem z powrotem. Hejka, ziomuś.